W dzisiejszym odcinku nagram historyjkę w Toca Boca. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No i zaczynajmy. Dobra, teraz będziemy przygotować, przygotowywać naszą rodzinkę na obiad. Więc zobaczymy. Dobra, trzeba się przygotować na obiad. Aha, już zapakowaliśmy swoje ciuchy. Dobra, ja chyba naszła w tym. Ty też idź w tym. No dobra, w sumie to najlepszy pomysł. Dobra, weźmy małą. Nakarmię najpierw, żeby na obiedzie nie była głodna. Nie ma tutaj smaczek, nie są potrzebne. Czekamy na dzieci i wychodzimy. Już. Odłóżcie już tablety, wszystko co macie. Też idziecie, jesteście już w przebraniach na kolację? Tak, dobrze, zwierzątko z tak, tak, tak. Potem damy jedzonko. Dobrze, no to jesteśmy, idziemy na kolację, obiad tak naprawdę. Bo to jest taka kolacja połączona z obiadem. Dobra, pamiętajcie, dwieście trzydzieści osiem, dwieście trzydzieści jeden. A po co mam to pamiętać? Przecież to jest mały hotel. Jaki mały hotel? Jest jeszcze druga część hotelu, żebyśmy pamiętali, żebyśmy się nie zgubili, nie poszli w kompletnie inną stronę. No. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Okej, dobra. I chyba już możemy wchodzić. Sekundka, zaraz będzie uroczyste otwarcie. Proszę, proszę się cofnąć. Ups, przepraszam. Muszę zapalić wszystkie światła, proszę Państwa. Dobrze, można wchodzić na salę, proszę. Dla Państwa jest tutaj przyszykowane na salę tyle. Dobrze, dziękujemy. Dlaczego nas są tyle? Aha, no tak, bo jest nas najwięcej. Dlaczego nas są tyle, proszę pana? No, no, co, dlaczego? No bo jest Państwa najwięcej. No niech Panu będzie. Ach, dobra. Kładę małą. Mała nie na stole, dobra. Teraz tak, weźcie do rąk przystawki i będziemy jeść. Dobra. I ja jeszcze biorę. Mmm, mega dobra. No, to jest przepyszne. No właśnie, mi też bardzo smakuje. Mm. A kiedy będzie kolejne danie? Dobra. Dziewczynki, usiądźcie jeszcze. Jeszcze nie idziemy nigdzie. Ale no ja już chcę. Jestem śpiąca. Dobrze, dobrze, dobrze. To tata was pójdzie położyć. To czekaj. Tata, wrócisz tu jeszcze? Mhm, dobra. A, to jeszcze nie. Pójdę was położyć i wtedy zaraz wracam. Dobrze. Dobra. No, które to pierwsze? Chyba trzecie. A tata, a nie drugie? Nie, nie. Dziewczyny, jest dobrze. Na pewno jest dobrze. No nie wiem, tata. No ja...
Dziewczyny, wy śpicie? Aha, dobra, śpią, no i ważne. Eee, to na pewno nie jest nasz hotel. Albo przynajmniej nasza... Tu ktoś śpi? A przynajmniej nasza część hotelu. Tak na milion procent mi się wydaje. O, ups, przepraszam. O. Ej, no to wygląda jak nasz pokój. Nie ma wszakże opisania, ale w sumie to... Mm, otworzył się. Hmm. Dobra, no położę tej dziewczyny. Wygląda przecież jak nasz pokój. Dobra. A ja teraz wracam. Wygląda jak nasz pokój. Też mamy tak zrobiony przecież. Dobra. Mm. Dobra, zaraz będą państwo kim ja. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. My tutaj prosiliśmy na kolację. Ej, tak, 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 proszę. Dobra, dziewczynki, siadajcie. I co, proszę dziewczyny? Tak, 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 dobra. No to czekamy teraz. Jeszcze przyjdą wszyscy goście, tam przystawki i wtedy um, będziemy już główne danie. Okej, okej. Dobra. I jeszcze chyba kilka osób. O, duża rodzina też, no. Dobra, teraz czekam na główne danie. A jak zaraz wjedzie tutaj pan i zabierze talerze. Ale muszę iść zabrać te talerze. Uwaga, zabieram talerze, poproszę. A jeszcze część z jednej? No dobrze, dobrze. Proszę przychodzić na czas. My byliśmy na czas, proszę pana. No jeśli będzie. Kłótnia? Tak. Tak. A co, ty chory? Nie, nie. Może, no może. No to nie kaszlaj na, nie kaszlaj na jedzenie gości. Dobrze, dobrze. Proszę państwa, proszę zjeść. Dobrze, już jemy. Ja nie mogę, pospieszają nas. Ja nie chcę tu być, mamo. Panie, spokojnie. Czy mogę już zabrać od państwa talerze? Tak. Ja pomogę. Konie, zostaw to, pan to weźmie. Nie, ja pomogę, mamo. O, dziękuję. Eee, no. O, M G, on taki piękny. Dobra, wezmę inne teraz talerze.
Okej. Dobra, teraz tak, zaraz będzie można wyjechać z daniem głównym. Dobra, jeszcze my to zjedzmy wszyscy. Jedzcie, jedzcie. Dobra. I oddajmy teraz talerze. To dlaczego nie masz buta? Nie wiem, gdzieś zgubiłem. Potrzymaj, brata. Dobra, i zanieśmy te talerze. Nie mogę czekać. Zanieśmy wszystkie. Dobra. Okej. Dobra. Nie mogę, ile tych talerzy jest, potem my to wszystko myć musimy. I czekaj, jeszcze to ostatni. Jeszcze ostatni na tą całą górę. Dobra. I już teraz możemy to myć. Ale teraz tak, trzeba wjechać z daniem głównym. Dobra, idziemy. Danie główne dla pierwszej rodziny. Proszę zająć miejsce. Uff, to nie on. Dobrze, proszę Państwa, to jest Państwa danie główne. Mmm, ale dobre. Dobrze, jak Państwo już zjedli bardzo szybko w tym czasie. Dobrze, to ja mogę pojechać. Dobra, pierwsza rodzina zjadła już. Zaraz będziemy mogli zamykać ten cały bankiet. Dobra, tylko teraz jeszcze dwie. Dobra, jadę z tym i zaraz zamykamy. Dobrze, i Państwo, i Państwo, proszę zająć miejsce. I zjeść posiłek. Mm, okej. Okay. I dajmy to to i zaraz się już kończy cała kolacja. A ile mamy sprzątania teraz? No. Dobrze, zamykamy kolację. Proszę opuścić salę. Okej. Dobra. Chodźmy. Okej, proszę, zmieścimy się wszyscy do jednej windy, chyba tak. Dobra, może się zmieścimy. Jest nas, jest nas trochę, ale się zmieścimy. A jeśli ta historyjka wam się podobała, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę z wami już w następnej. Pa, pa!